Moje drogie dzieci Neosady, witajcie w rozstrzygnięciu plebiscytu na najlepszy sprzęt fotograficzny roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Te wybory, które dzisiaj usłyszycie, czy ty, ci wygrani, będą sprzętem, który będziemy my polecać, ja i Bartek, przez najbliższy rok. I to są aparaty i obiektywy, które są najlepsze w swojej klasie naszym zdaniem. Mamy swoje, swoich faworytów, mamy swoich wygranych. Wy też wybraliście swoje typy, tylko że żeby dowiedzieć się, co wybraliście wy, na co głosowaliście najczęściej, musicie zapisać się do newslettera lub zagłosować na kolejny rok. I tutaj macie kod Q R, którego możecie użyć, ewentualnie możecie iść do cineera kropka p l ukośnik plebiscyt. To trwa cały czas, każdego roku będzie nowy plebiscyt, a link się nie zmieni po prostu, będzie ten sam link za każdym razem, więc możecie głosować bez przerwy, tylko zależy, zależy od tego, jaka data jest waszego głosu, to um, będzie on przypisany do danego roku. Zaczniemy od kategorii najlepszy pełnoklatkowy aparat i tu w tym wypadku Bartek ma do ogłoszenia swój typ, czy wygranego powiedzmy w tej kategorii, więc Bartku, przekazuję Ci lejce.
To tylko dla przypomnienia, co mieliśmy w kategorii. W, w kategorii najlepszy pełnoklatkowy aparat były takie aparaty jak Sony A dziewięć Mark trzy, Nikon Z osiem, Canon E O S R sześć Mark dwa oraz Panasonic Lumix, e, S pięć Mark dwa. E, po burzliwych naradach i, e, bardzo skomplikowanych rozmowach, e, doszliśmy do wniosku, że Nikon Z osiem będzie tym, który tą kategorię, e, zwycięży, e, ze względu na to, że ta, ta wysoka rozdzielczość i możliwość nakręcania, mm, materiału wideo w osiem K a jakby przechyliły szale na jego korzyść. E, wszystkie aparaty z tej kategorii są bardzo, że tak powiem, e, kompetentnym sprzętem, natomiast no tutaj jakby delikatnie na, na prowadzenie Nikon, Nikon się nam wysuwa.
Dokładnie tak, Bartku, całkowicie z Tobą zgadzam, jeśli chodzi o ten wybór, to jest świetny aparat, nie tylko dlatego, że ja siedzę w, w, w klubie Nikona, <laughs> ale oczywiście ogólnie ten aparat naprawdę jest wart tego, co sobą reprezentuje i, i o nim można mówić cały dzień, ale dzisiaj tylko podsumujemy nasze, naszych wygranych, żebyście mogli się już cieszyć tymi, tymi informacjami. I przechodzimy dalej. Drugą kategorią dzisiejszą jest najlepszy aparat z matrycą crop. I to był dość trudny wybór, dlatego że tych aparatów jest bardzo dużo. Wszystkie są bardzo dobre w swojej klasie, ale te, z których wybieraliśmy, które były naszymi nominowanymi modelami, to Sony A sześć tysięcy siedemset, Fujifilm X T pięć, Canon E O S czy E O S R siedem i O M System, czyli Olympus O M pięć. Wszystkie te aparaty są świetne.
Wszystkie są naprawdę niesamowite, ale wygranym w tej kategorii jest tutaj przynajmniej naszym zdaniem O M System O M pięć i tutaj dlatego przyznaliśmy tą nagrodę, czy, czy ten tytuł temu właśnie modelowi, ponieważ jest to naprawdę bardzo, bardzo dobry sprzęt do każdej fotografii, jest świetnie uszczelniony, niewiele waży, jest bardzo dobrze zbudowany, no i jest bardzo, bardzo ładny, jeśli chodzi o, o taką troszkę próżność powiedzmy, ale to nie wszystko na dzisiaj oczywiście. Mamy więcej kategorii. Kolejną jest najlepszy bezlusterkowiec. Znowu wielka kategoria. Bartku, powiedz, kto tam był nominowany.
Nominowane e, aparaty to Canon E O S R sześć Mark dwa ponownie, e, Sony A siedem Mark cztery, e, Fujifilm X H dwa oraz Panasonic Lumix S pięć Mark dwa. E, tutaj zdecydowaliśmy się na e, przyznanie e, głównej nagrody, jakby głównego wyróżnienia, może tak, Canonowi R sześć Mark dwa, ze względu na niebanalny i cały czas wyśmienity autofokus.
Zgadza się. Kolejną kategorią jest najlepsza lustrzanka i tu jest troszkę trudny wybór, dlatego że to są wszystko aparaty starsze, nie oszukujmy się. Nie ma tutaj naprawdę nic nowego i mamy tutaj do wyboru Nikon D siedem tysięcy osiemset, przepraszam, siedemset osiemdziesiąt, czyli D siedem osiem zero, Canon pięć D Mark cztery, Pentax K trzy Mark trzy i Pentax K jeden Mark dwa. Mamy dwa Pentaxy aż w jednej kategorii, ale wygranym jest Canon pięć D Mark cztery i tu naprawdę duże brawa, ponieważ to jest aparat, który nie dość się trzyma przez wiele, wiele lat, jest całkowicie, że tak powiem, używalny nawet dzisiaj. Mało tego, ktoś z nas go używa <laughs> cały czas, także.
Jest, jest.
I to oczywiście...
Tak, tak, cały czas.
Tak, to oczywiście nie był powód tego wyboru, absolutnie. Uważamy obaj, że jest to naprawdę świetny wybór. Dzisiaj, wczoraj, miesiąc temu, rok temu, nie ma znaczenia, to, to jest świetny aparat i myślę, że długo, nie wiem, czy w ogóle będzie następca, który w tym wypadku jakby przejmie tą, tą pałeczkę od niego. Dalej mamy najlepszy aparat kompaktowy, naprawdę interesująca kategoria, zwłaszcza dla początkujących, więc słuchajcie uważnie.
W kategorii mamy Sony Cybershot R X sto Mark siedem, Fujifilm X sto V, Panasonic Lumix L X sto Mark dwa i Leica Q dwa. Nasz wybór padł na Cybershota od Sonego R X sto Mark siedem, głównie ze względu na możliwość nagrywania w cztery K oraz tam bardzo, bardzo rozbudowany system autofokusa.
Kolejną kategorią jest najlepszy aparat średnioformatowy i tu oczywiście włączają się słuchacze typu lekarze, typu prawnicy, więc to nie jest raczej jakaś taka zwykła kategoria, powiedzmy codzienna, mało z nas ich używa, ale to nie znaczy, że są gorsze, są właściwie lepsze. Każdy z nas chce tych aparatów właśnie, każdy z nas, z nas dąży do średnioformatówki, bo jest niesamowita, niezależnie od modelu tak naprawdę. Mamy tutaj do wyboru cztery modele, oczywiście Fujifilm G F X sto S, Hasselblad X dwa D sto C, phaseone X F, I Q cztery sto pięćdziesiąt M P i Leica S trzy, ale wygranym jest Hasselblad X dwa D sto C. Oczywiście jest to niesamowity aparat, ma piękny, minimalistyczny wygląd, to jest dla mnie jakby od razu wygrana, jeśli chodzi o Hasselblada. Oczywiście nie wygląd jest ważny, sensor jest przepiękny, jeśli chodzi o kolory, jeśli chodzi o wydajność, po prostu świetny aparat, niezależnie od sytuacji, no chyba że musimy robić zdjęcia szybko, to jest jeden minus tych aparatów <laughs> wszystkich w tej kategorii. Um, ale przejdźmy dalej, mamy teraz najlepszy aparat dla początkujących, więc kategoria właśnie, że tak powiem, z mojego kanału, wszyscy tu po to właśnie jesteście. Bartku, powiedz, co tutaj mamy w tej kategorii.
W kategorii wylądowały Canon E O S R pięćdziesiąt, Nikon Z trzydzieści, Sony Z V E dziesięć oraz O M System, czyli Olympus O M D E M dziesięć Mark cztery. Bardzo, bardzo skomplikowana nazwa. I znowu wybór padł na Canon E O S R pięćdziesiąt. Myślę, że ze względu przede wszystkim na bardzo intuicyjny i prosty interfejs, na to, że bardzo szybko można w pełni opanować wszystkie jego możliwości, łącznie z nagrywaniem filmów cztery K i, i bardzo szybko można dojść do, do pełnej sprawności obsługi i bardzo szybko można się nauczyć nim robić bardzo.
Z kolei aparat jakby z przeciwnej strony barykady, czyli dla profesjonalistów, to jakby jeden z czterech znowu, Sony A jeden, Nikon Z dziewięć, Canon E O S czy E O S R trzy i Panasonic Lumix S jeden H. I to był trudny wybór naprawdę, bo to są świetne aparaty wszystkie tak, tak naprawdę. I ta kategoria mogła być bardzo szeroka, nie oszukujmy się, bo jest ich wiele na rynku, na, na tej najwyższej półce dla profesjonalistów, ale wygra-, wybraliśmy Sony A jeden i wybraliśmy go dlatego, że ma wysoką rozdzielczość, ma pięćdziesiąt megapikseli, w tym wypadku nagrywanie w osiem K, także to jest też świetny wybór dla każdego, kto, kto filmuje cokolwiek. Szybki, szybka seryjna ilość zdjęć do trzydziestu klatek na sekundę, więc jest to po prostu świetny aparat do właściwie wszystkiego tak naprawdę, zwłaszcza sportu. Nie oszukujmy się, jest to wybierany aparat przez profesjonalistów, jeśli chodzi o wszystko, co w ruchu, także Tutaj można na nim polegać w tym wypadku, a kolejną kategorią jest najlepszy budżetowy aparat, więc znowu kategoria dla wszystkich początkujących.
<clears throat> Tak, i w budżetówce mamy Nikona Z trzydzieści, Canon E O S R sto, e, Fujifilm X T dwieście i Panasonic Lumix G osiemdziesiąt pięć. Nasz wybór padł na Fujifilm X T dwieście, e, głównie ze względu na stylowy design w, i, i dotykowy, e, odchylany w różnych e, m, kierunkach ekran, który pozwala nam na, na dużo większą swobodę przy mm, kompozycji zdjęć i ogólnie przy, przy komfortowej pracy.
Zmienimy teraz troszkę kierunek, ponieważ przejdziemy do obiektywów i pierwszym, pierwszą kategorią jest najlepszy obiektyw do portretów, czyli to, co robicie bardzo często, nawet nieświadomie, ponieważ nawet telefonem robicie te, te, te portrety rodzince na wakacjach, czy na świętach, czy podczas świąt raczej. Więc mamy tutaj do wyboru cztery aparaty, cztery obiektywy, przepraszam, z tym, że posłużę się ściągawką dość mocno, dlatego że są nazwy skomplikowane i chcę nic pomylić. Nikon Z osiemdziesiąt pięć milimetrów f jeden dwa S, Canon R F osiemdziesiąt pięć milimetrów f jeden dwa L U S M, Sony F E osiemdziesiąt pięć milimetrów f jeden cztery G M i Sigma osiemdziesiąt pięć milimetrów f jeden cztery D G D N Art. Było trudno powiedzieć wszystko, ale wygranym jest w tym wypadku Canon R F osiemdziesiąt pięć milimetrów f jeden dwa L U S M. I tutaj oczywiście trzeba go pochwalić za niesamowitą jakość obrazu i za bardzo precyzyjny autofokus. Kolejną kategorią, jeśli chodzi o obiektywy, jest najlepszy obiektyw krajobrazowy, więc tu można się dość mocno popisać, jeśli chodzi o, o wybór, a Bartku przedstaw nam, co mamy w nominowanych.
Tak, wśród nominowanych obiektywów do fotografii krajobrazowej mamy Laowa dziesięć milimetrów f dwa osiem zero D F F. E, też będę posługiwał się ściągawką, ponieważ nie chciałbym nic pomylić. E, Nikon e, Z czternaście do dwudziestu czterech f dwa osiem S, Sony F E dwanaście do dwudziestu czterech milimetrów f dwa osiem G M oraz Sigma czternaście dwadzieścia cztery f dwa osiem D G D N Art. Też bardzo długa nazwa. Nasz wybór padł na Sigmę, Sigma czternaście milimetrów, czternaście do dwudziestu czterech milimetrów f dwa osiem D G D N Art ze względu na bardzo solidną budowę i fenomenalne, ja, fenomenalną jakość obrazu w całym, całym zakresie e, ogniskowych. Także myślę, myślę, że to, to, to powinno Wam e, jakby dać jakieś tam pojęcie e, na temat tego, czego możecie się spodziewać e, od tego obiektywu, szczególnie w ciężkich warunkach, e, jeżeli chodzi o zdjęcia krajobrazowe, to uszczelnienie i ta solidna budowa bardzo, bardzo pomagają.
Mi przypadła z kolei kategoria chyba najtrudniejsza do wymowy, dlatego że nazwy są najdłuższe, mianowicie najlepszy obiektyw makro i tu definitywnie muszę przeczytać, bo to jest bardzo wszystko długie. Pierwszym wyborem, czy pierwszym, pierwszym nominowanym jest O M System M Zuiko Digital E D dziewięćdziesiąt milimetrów f trzy i pół Macro I S Pro. Drugi to Canon R F sto milimetrów f dwa osiem L Macro I S U S M. Trzeci to Nikon Z M C sto pięć milimetrów f dwa osiem V R S. I czwarty to Sony F E dziewięćdziesiąt milimetrów f dwa osiem Macro G O S S. Chyba nic nie pomyliłem. Wygranym w tej kategorii jest Nikon Z M C sto pięć milimetrów f dwa osiem V R S. I tu muszę przyznać, że wiem dokładnie, jak ten mikro-, mikrofon, <laughs> ten obiektyw działa, ponieważ jakby siedzę w tej stajni cały czas, mam całą kolekcję tych obiektywów, jest tak ten, jak i wszystkie inne z serii Z są świetne, jeśli chodzi o ostrość. Ten szczególnie odwzorowuje kolory niesamowicie i jest właśnie, tak jak mówię, ostry i nie zniekształca na całej szerokości po prostu szkła. Także to jest definitywnie dobry, dobry wybór. Ale dalej mamy najlepszy teleobiektyw i teraz Bartku powodzenia, bo te nazwy też są równie długie.
<laughs> No nie, nie będę ukrywał, że również będę czytał z kartki. Myślę, że nikogo to nie zaskoczy. Eee, więc teraz tak, nominowani: Tamron pięćdziesiąt do czterysta f cztery i pół do sześć przecinek trzy D I trzy V C X D V X D, przepraszam, mimo czytania i tak się pomyliłem. Sony F E sto do czterysta milimetrów f cztery pięć do pięć sześć G M O S S, Canon R F sto do pięćset milimetrów f cztery i pół do siedem jeden L I S U S M, Sigma sto pięćdziesiąt do sześćset F pięć sześć pięć do sześć trzy, przepraszam, D G D N O S Sports, bardzo, bardzo skomplikowana nazwa. No i myślę, że nie będzie to dużym zaskoczeniem, że wygranym będzie Sony F E cztery, sto do czterysta f cztery i pół do pięć sześć G M O S S, czyli e, bardzo, bardzo szybkie szkło, e, bardzo precyzyjne, jeżeli chodzi o autofokus, a <clears throat> z bardzo solidną konstrukcją, bo też nie ukrywajmy, teleobiektywy też rzadko kiedy pracują w cieplarnianych warunkach studyjnych, e, szczególnie z taką ogniskową, więc tutaj mówimy o tym, że te warunki atmosferyczne nie zawsze są idealne.
Nadszedł czas na kategorię, na którą chyba wszyscy czekają, ponieważ to jest pytanie, które najczęściej otrzymujemy obaj zresztą od naszych widzów i ogólnie ludzi, ludzi na ulicy nawet tak naprawdę widząc nas z aparatem pytają, co kupić, żeby było do wszystkiego. I tutaj mamy właśnie kategorię <laughs> Najlepszy obiektyw uniwersalny, czyli właśnie do wszystkiego. Tu mamy czterech kontendentów: Canon R F dwadzieścia cztery do sto pięć i F cztery, przepraszam, F cztery L I S U S M, teraz ja się mylę. <laughs> Sony F E dwadzieścia cztery do sto pięć milimetrów, F cztery G O S S, Nikon Z dwadzieścia cztery do sto dwadzieścia milimetrów F cztery S i Tamron dwadzieścia osiem do siedemdziesiąt pięć milimetrów F dwa osiem D I Mark trzy V X D G dwa. Tutaj mamy wygranego. Dość łatwo go wybrać w tym wypadku, dlatego że jest to oczywiście Tamron dwadzieścia osiem do siedemdziesiąt pięć F dwa osiem D I trzy V X D G dwa, a wygrał on dlatego, że jest bardzo jasny, chyba najjaśniejszy z tej całej czwórki, tak, zgadza się, najjaśniejszy. Otwiera się aż do F dwa osiem, więc jest świetnym wyborem do wszystkiego, tak do portretów, jak i do troszeczkę jakichś obserwacji nawet zwierząt. Może wiele nie zrobimy z siedemdziesiątką piątką, ale jednak coś tam damy radę przybliżyć, więc jest świetnym wyborem właśnie tak naprawdę do wszystkiego na co dzień. Dalej mamy najlepszy obiektyw szerokokątny.
W tej kategorii mieliśmy nominowanych Sony F E szesnaście trzydzieści pięć F dwa osiem G M, Canon R F piętnaście trzydzieści pięć F dwa osiem L I S U S M, Nikon Z czternaście dwadzieścia cztery F dwa osiem S oraz Laowa dwanaście milimetrów F dwa osiem zero D. E, naszym wyborem e, została Laowa dwanaście milimetrów F dwa osiem zero D. Jak sama nazwa wskazuje, zero D znaczy e, zerowa dystorsja, czyli mamy bardzo dobry obraz w całym e, zakresie kadru e, oraz mamy mm, bardzo szeroki kąt widzenia, tak, przy tych dwunastu milimetrach. E, także myślę, że to, to samo za siebie będzie e, przechylało szalę zwycięstwa na korzyść Laowy.
Nadszedł czas na ostatnią kategorię, moim zdaniem najbardziej interesującą, zwłaszcza dla wszystkich, którzy traktują fotografię poważnie lub przynajmniej na tyle poważnie, żeby kupować dobry sprzęt. <laughs> Jest to oczywiście kategoria najlepszy obiektyw stałoogniskowy, czyli tak zwane stałki. Mamy tutaj do wyboru Sigma pięćdziesiąt milimetrów f jeden dwa D G D N Art, Sony F E pięćdziesiąt milimetrów f jeden dwa G M, Canon R F pięćdziesiąt milimetrów f jeden dwa L U S M i Zeiss Otus pięćdziesiąt pięć milimetrów f jeden cztery. Wszystkie są naprawdę świetne. Ten zakres f jeden dwa do f jeden cztery to jest po prostu taki standard, jeśli chodzi o, o te wyższe półki, że tak powiem. Ale wygraną tutaj oczywiście musi być w tym wypadku Sigma pięćdziesiąt milimetrów f jeden dwa D G D N Art, przez wzgląd na jej niesamowitą jakość, niezależnie od tego, jak jest jasno otwarta, jak szeroko otwarta ta przysłona. I sama budowa jest oczywiście świetna, jak w każdej Sigmie, tak naprawdę one są wszystkie ciężkie, ta jest też dość solidnie zbudowana. Trzeba troszkę bicka po, poćwiczyć, jeśli chcemy z nią, z nią łazić, ale rzeczywiście jest naprawdę świetnym wyborem do właśnie do wszystkiego moim zdaniem. pięćdziesiątka to jest taki standard, gdzie możemy robić bardzo, bardzo dużo, tylko trzeba zoomować nogami, jak się to mówi w naszych kręgach, że tak powiem. Myślę, że to jest jakby zamknięcie tej listy. Słuchajcie, mamy tych wszystkich wygranych na, jakby za nami już. Jeśli zgłosiliście się do, czy, czy próbowaliście zagłosować na swoje własne wybory, to to wszystko otrzymacie mailem. Wasze głosy, czy najczęściej wybierane aparaty i obiektywy dostaniecie drogą mailową, tak samo jak te wszystkie wybory nasze tutaj opisane dokładnie w P D F-ie możecie pobrać z linka, który otrzymacie właśnie drogą mailową. Nadal możecie się zapisać do tej listy, idąc do seniera kropka p l ukośnik plebiscyt i po prostu głosując na cokolwiek, z tym, że te głosy już dzisiaj czy od jutra właściwie będą się liczyć do kolejnego plebiscytu, a tymczasem zaliczyć się do, do tego, żeby otrzymać tą właśnie listę, czy, czy ten, to objaśnienie w formie P D F-a. Myślę, że to jest świetny, świetne narzędzie do zakupu czy świątecznego, czy na przyszły rok jakiegoś sprzętu, dlatego że no może poza tymi lustrzankami wszystko jest nadal aktualne, wszystko jest nadal używalne i wszystko jest jak najbardziej na czasie, więc to jest, to jest wszystko to, co my polecamy Wam, jeśli chodzi o dobry zakup. Wy się oczywiście możecie nie zgodzić, jeśli tak, to piszcie w komentarzach poniżej, dlaczego się nie zgadzacie, co według Was powinno wygrać, dlaczego to, co wygrało, nie powinno wygrać. My bardzo chętnie dowiemy się tego wszystkiego od Was. Super, kochani, ja Wam bardzo dziękuję. Wszystko już za nami, że tak powiem. Piszcie komentarze, lajkujcie i, i udostępniajcie ten, ten film, gdzie się tylko da. My się widzimy już niedługo, a tymczasem pamiętajcie, że wszystko, co robicie, ma znaczenie, a Wy jesteście wartościowi. Cześć. Czekaj! Zanim odejdziesz, mam Ci coś bardzo ważnego do powiedzenia. To sprawa życia i śmierci i zmieni wszystko na zawsze. No masz. Uciekło. Pewnie nie było ważne. Jak już tu jesteś, dziękuję, że udało Ci się dotrwać do końca filmu. Jeśli sprawi Ci to przyjemność, zrób to, o co bez przerwy proszą youtuberzy. Dzwonki, łapki i inne rzeczy, które pomogą kanałowi. Jeśli chcesz więcej tego typu treści, zapisz się do mojego newslettera. Mimo waszych ciągłych próśb, niestety nagich fotek tam nie rozsyłam, ale dowiesz się o nowościach, dostaniesz kody promocyjne na sprzęt fotograficzny oraz dowiesz się o wartych uwagi spotkaniach i wydarzeniach. Wszystkie niepublikowane treści znajdziesz na Patronie oraz w sekcji dla członków kanału. Linki masz w opisie i na ekranie. Dołącz też do naszego forum, grupy na Facebooku i oczywiście serwera Discord. Jeśli masz na to ochotę, zaglądnij na kanał mojej żony, gdzie ja trzymam kamerę, a ona wykonuje całą pracę. Pamiętam już, co miałem Ci powiedzieć. Cokolwiek się stanie, nie dotykaj.